Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
Kąt alfa jest ostry i sinus alfa to siedem trzynastych, wtedy tangens alfa jest równy. W tym zadaniu możemy skorzystać z trójkąta prostokątnego. Narysujmy trójkąt prostokątny. Tutaj dajmy kąt alfa, to jest kąt prosty, kąt alfa jest ostry. No i teraz tak, sinus to jest stosunek przyprostokątnej stojącej naprzeciwko kąta alfa do przeciwprostokątnej, czyli tutaj trzynaście x zaznaczam. Bok ten oznaczmy poprzez, yy, poprzez na przykład b i obliczmy b z Pitagorasa. siedem x do kwadratu dodać b do kwadratu daje nam trzynaście x do kwadratu. czterdzieści dziewięć x kwadrat plus b kwadrat daje nam sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat. Przerzucamy to na drugą stronę ze zmianą znaku, czyli b kwadrat to jest sto sześćdziesiąt dziewięć x kwadrat, tutaj czterdzieści dziewięć x kwadrat, czyli sto dwadzieścia x kwadrat. Pierwiastkujemy. B to jest pierwiastek ze stu dwudziestu x. No i wówczas tangens, tangens alfa to będzie stosunek przyprostokątnej stojącej naprzeciwko do przyprostokątnej stojącej obok, czyli to będzie siedem x do pierwiastka ze stu dwudziestu x. X się skracają, mamy siedem przez pierwiastek ze stu dwudziestu, to jest nasz tangens, czyli odpowiedź C.